Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dziś zapraszam Was na przegląd shortów. Pytałam ostatnio, czy chcecie taki film, gdzie mierzę tylko shorty z różnych sieciówek i stwierdziliście, że tak, więc pomyślałam, że taki odcinek nagram. I jeśli chodzi o dzisiejszy film, to byłam w C&A, w New Yorkerze, w Reserved, w Outhornie, Sinsayu i H&M-ie i naprawdę tych spodenek trochę było. Pokazywałam Wam te propozycje, których jeszcze nie było w poprzednich filmach. Raczej skupiałam się tutaj na shortach jeansowych, takich bardziej eleganckich i materiałowych. Raczej nie brałam pod uwagę takich shortów typowo sportowych, tylko te takie bardziej codzienne i wyjściowe. Także jeśli jesteście ciekawi, co teraz w sieciówkach jest i jak to wygląda na mnie, to zapraszam do oglądania. Zaczynamy od C&A i tutaj jako pierwsze mamy białe shorty i one są takie nieco dłuższe od shortów klasycznych, więc jeśli nie lubicie takiej typowej, krótkiej dla shortów długości, to myślę, że te będą idealne. Wyglądają całkiem fajnie, przez to, że są zawinięte, też ta noga optycznie wygląda szczuplej, ale jeśli nie lubicie takiego mankieciku, no to możecie sobie to po prostu odwinąć i wtedy będziecie mieć spodnie takie, no, przed kolano. Cena myślę, że w miarę ok, jak na C&A <laughs> jest naprawdę całkiem w porządku. Kolejne shorty jeansowe również wyglądają bardzo fajnie, też są nieco dłuższe od klasycznych shortów. Ja ogólnie lubię taką długość spodenek, chociaż krótkie też lubię, <laughs> także tutaj już w zależności wszystko od poszczególnego modelu. Naprawdę wyglądają bardzo fajnie, bardzo ładny taki niebieski odcień jeansu, także te zdecydowanie mogę Wam polecić. Ten jeans jest elastyczny, ale taki nieco grubszy, nie jest to taki najcieńszy jeans i rozmiarowo też wypadają jak najbardziej w porządku. I ostatnie shorty z C&A, nie, przepraszam, tutaj się H&M wtargnął i mamy takie pasiaki.
Z materiału takiego dość cieniutkiego. Wyglądają naprawdę bardzo fajnie do latania na co dzień, czy nawet do ogródka. Myślę, że się sprawdzą. Kolejne dżinsiki szare, jak widzicie bardzo krótkie, także no raczej nie. I też rozmiarowo są mocno opięte i to jest zarówno pierwsze, jak i drugie to jest New Yorker, także <laughs> przepraszam, gdzieś mi się tutaj ten H&M wtargnął, bo tam były podobne, ale to jest New Yorker zarówno jedne, jak i drugie. I tutaj jeśli chodzi o te shorty jeansowe, no to powiem Wam, że rozmiarówka wypadała zaniżona. Jedynie te jeansy właśnie z koronką, one były w porządku, jeśli chodzi o rozmiar, bo jeśli chodzi o te szare, one występowały we wszystkich, w różnych odcieniach, były też chyba 3 odcienie niebieskiego, no i one były mocno opięte, a tutaj rozmiarowo jak najbardziej w porządku, nic nie uciska. Ta koroneczka, no wyglądają naprawdę całkiem fajnie, także te Wam mogę polecić. Jeśli macie mniejszy rozmiar, to ogólnie było naprawdę sporo shortów do wyboru. Dalej przechodzimy do Reserved i tutaj jako pierwsze takie beżowe spodenki i one naprawdę są bardzo fajne. Ciekawa jestem, czy nie ma gdzieś tutaj do zestawu koszuli, bo stacjonarnie nie było, a fajnie by właśnie meczowały z jakąś taką beżową koszulą. Fajny skład, też starałam się wybierać spodenki z lepszym składem. Fajnie wyglądają, nie opinają. W zależności do wystylizowania jesteście w stanie wystylizować je i bardziej na elegancko, ale też do zwykłego t-shirtu na co dzień myślę, że jak najbardziej się sprawdzą. I cena też jak najbardziej w porządku. Dalej mamy spódnico spodnie i one mi się na wieszaku podobały. W zeszłym sezonie mierzyłam naprawdę, naprawdę dużo spódnico spodni, no ale te jestem <laughs> totalnie na nie, mega źle to wygląda. Plus za kolor, ale jeśli chodzi o spódnico spodnie, to zdecydowanie najlepsze są moim zdaniem w Zarze i gdybym miała kupować, to właśnie tam. Te spodenki bardzo mi się podobają, one są w zestawie już z paskiem i występują ogólnie w trzech kolorach, przynajmniej u mnie w sklepie były w trzech.
Te oliwkowe, beżowe i takie bardzo jasne, szare, ale ten kolor i krój no naprawdę super. Jeśli bym miała wybrać jedne spodenki z Reserved, to chyba właśnie byłby to ten model, bo wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Fajnie wyglądają nogi, pupa i też w zależności od stylizacji będą wyglądały dobrze i na co dzień, i w takiej nieco bardziej eleganckiej wersji właśnie do koszuli. Ten pasek też całkiem fajnie wyglądał. One tutaj z tyłu były na takiej delikatnej gumeczce. 120 zł, trochę dużo, ale naprawdę fajny model i zdecydowanie Wam go polecam. Dalej mamy jeansowe shorty, które też wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Wersja nieco krótsza od tej z C&A, ale również fajnie wyglądają na pupie, noga też fajnie w nich wygląda, nie są mocno opięte, co u mnie przy shortach jest dość istotne, że ja wolę wziąć nawet rozmiar większy, ale żeby one mi tych nóg nie opinały, przez to też optycznie wyglądamy wtedy trochę szczuplej, a wiadomo, przy większych rozmiarach zawsze wyglądać lepiej na mniejszy rozmiar niż na większy, także no tutaj zdecydowanie na plus. I te szorciki były naprawdę bardzo fajne, kosztowały stówkę, więc taka normalna cena. I tutaj mamy shorty jeszcze w takim ciemno-szarym kolorze, również wywinięte. To oczywiście możecie sobie odwinąć, tak jak właśnie tutaj, i wtedy zawsze na tej długości jeszcze troszkę zyskacie, jeśli nie lubicie takich typowo krótkich, krótkich spodenek. Ogólnie to podwinięcie podoba mi się z tego względu, że wtedy ta noga wydaje się taka troszkę szczuplejsza i wydłużona, ale w takiej wersji bez podwinięcia też wyglądają jak najbardziej w porządku. Tutaj jeszcze chciałam Wam tylko pokazać tą różową koszulę, bo zawsze mnie pytacie o tą różową koszulę z Zary, którą mam, a to wydaje mi się, że może być całkiem fajny jej odpowiednik. Teraz jest na wyprzedaży za 70 zł, więc tak w roli odstępstwa od shortów. Jeśli szukacie różowej koszuli, to zobaczcie sobie w Reserved, bo teraz jest coś takiego w naprawdę spoko cenie i z fajnym materiałem, bo powiem Wam szczerze, że ten materiał dużo bardziej mi się podoba niż ta koszula z Zary, nie jest taki sztywny. No, ale przechodzimy dalej do shortów i tutaj już mamy shorty z Outhorna. I tutaj tak naprawdę wcale zbyt dużo tych shortów nie było, 3 czy 4 modele. Tutaj taki brązowy a la jeans i one występowały jeszcze w kolorze na pewno białym i czarnym, nieco dłuższe, rozmiarowo trochę były opięte, no i cena też dość wysoka, ale jeśli szukacie właśnie takich nieco dłuższych shortów, to możecie sobie zajrzeć. Te shorty mi się bardzo spodobały, one były z wiskozy, występują w różnych kolorach i tutaj do zestawu możecie sobie również dobrać koszulę albo bluzkę, chyba 2 czy 3 rodzaje właśnie były bluzeczki i na ramionczkach, i z długim rękawem, i koszulę. Więc jeśli chcecie sobie stworzyć taki po prostu zestaw, no to również jest to możliwe i myślę, że na lato naprawdę super. Dodatkowo ta wersja czekoladowa mega mi się spodobała, chyba najbardziej ze wszystkich. I kolejne spodenki czarne, takie nieco bardziej eleganckie, też dłuższe, więc nie świecimy <laughs> tutaj pośladkami. Bardzo fajne spodenki na lato, też z fajnym składem, więc może w Outhornie są te rzeczy troszkę droższe, ale jakościowo też wypadają naprawdę bardzo dobrze, więc tutaj mogę zdecydowanie polecić. No z tego sklepu zdecydowanie najbardziej urzekła mnie ta wersja właśnie czekoladowa. I sama nie wiem, czy nie pójdę sobie przymierzyć całego zestawu, bo no piękne były te zestawy i cenowo wcale nie wychodzą najgorzej. Dalej przechodzimy do H&M-u i tutaj mamy naprawdę sporo spodenek, jeden model w wielu kolorach. Tak jak tutaj widzicie, klasyczne spodenki. Ja wybrałam jeden wzór, ale one są w takich printach, jakie Wam przed chwilą pokazałam. Bardzo fajne do latania nawet na co dzień, do t-shirtu, do koszuli. Czy myślę, że nawet gdyby je zestawić z jakimiś fajniejszymi butami i z marynarką, również będą prezentowały się fajnie. Dodatkowo dobry skład, więc wszystko, co lubimy w rzeczach letnich. No ja jestem zdecydowanie na tak, tym bardziej, że cena też jest naprawdę bardzo fajna. I to jest ta linia z dodatkiem lnu. One faktycznie były takie troszkę sztywniejsze, no ale wiadomo, len ma to do siebie. Kolejne spodenki. Tutaj ja akurat wybrałam wersję w takie kwiatki, ale te spodnie też są w różnych wersjach, zarówno kolorystycznych, jak i printowych. Zaraz pokażę Wam jeszcze jeden kolor.
Ale te w te kwiatki do stonowanej góry myślę, że też będą wyglądały naprawdę bardzo fajnie. Na przełamanie ja ogólnie lubię latem printy, także no, te naprawdę wyglądają bardzo fajnie. Jeśli szukacie niedrogich spodenek z dobrym składem, no to możecie sobie właśnie zobaczyć te w H&M-ie. I tutaj mamy te same spodenki w wersji limonkowej. One jedynie mają nieco inną gumkę, te poprzednie były na takiej trochę szerszej gumce, natomiast te są na cieńszej. One również mają fajny skład. I do tych spodenek, do zestawu możecie sobie dobrać koszulę. I tutaj również są różne kolory tych spodenek, jak i koszul do zestawu. Ta limonka wypada całkiem fajnie, jeśli lubicie takie kolory właśnie na lato, no to możecie sobie zakupić albo same spodenki, albo cały zestaw. Kolejne spodenki, takie bardziej eleganckie, z kantem, również bardzo fajne. One były z dość cienkiego materiału, taki nawet bym powiedziała delikatnie prześwitującego, ale jak to na siebie ubrałam, to nie widać, żeby one jakoś wybitnie prześwitywały, mimo że na wieszaku wydawały się dość cienkie. Wyglądają fajnie, myślę, że nawet jak macie jakąś taką pracę nieco bardziej poważną, ale jednak możecie sobie pozwolić na krótkie spodenki, no to że one będą się idealnie do tego nadawały. I tutaj również możecie tak naprawdę założyć je na różne okazje i cena myślę też jak najbardziej rozsądna za tego typu spodenki. Dalej mamy shorty i tutaj nie wiem, czy nie mamy jednych z krótszych z całego zestawienia, z taką postrzępioną nogawką. Tutaj już raczej nic nie podwiniemy, jak widzicie one są dość krótkie, ale myślę, że mimo wszystko wyglądają całkiem nieźle. Jednak jeśli nie lubicie krótszych shortów i dużo odsłaniać, to raczej nie będzie to propozycja dla Was, bo one naprawdę na tle tych pozostałych wypadają dość krótkie i jak widzicie tutaj rozmiar 46, czyli też ta rozmiarówka jest nieco zaniżona. Kolejne shorty, tutaj również z wywiniętą nogawką, w nieco ciemniejszym odcieniu, fajne, duże kieszenie, przez to też pośladki wyglądają lepiej. Ja lubię duże kieszenie, bo wtedy mam wrażenie, że te proporcje są jakoś tak lepiej zachowane.
Bardzo ładny kolor jeansu, myślę, że idealny do latania na co dzień. Noga też bardzo fajnie w nich wygląda, także w tym przypadku też jestem raczej na tak, bo myślę, że fajnie się sprawdzą. I tutaj też bardzo fajna cena, 80 zł, więc jak najbardziej. I tutaj był rozmiar 44. Kolejne shorty, te są już takie, jak widzicie, bardziej luźniejsze, też nieco dłuższe, przez co ta noga też tu wygląda fajnie, szczuplutko. Nawet fajnie fitują z tą koszulą czy z t-shirtem. No te wyglądają naprawdę również bardzo fajnie. <laughs> Mam wrażenie, że przy wszystkich mówię, że wyglądają bardzo fajnie, ale faktycznie było dużo fajnych modeli w tym zestawieniu, także tutaj również jestem na tak. Bardzo fajne kolejne spodenki i ciężko by się było zdecydować na tylko jedne. I tutaj również stówka, czyli taka no, normalna cena jak na shorty właśnie w tym sezonie. I kolejne spodenki, tym razem przechodzimy do Sinsaya i to są spodenki, które ja mam w ogóle z zeszłego roku. I dalej przechodzimy do różowych shortów. One są takie na pograniczu eleganckich i klasycznych. Jak widzicie, zdecydowanie jasna bielizna, bo tutaj troszkę prześwitują, ale bardzo fajne do latania na co dzień. Myślę, że jak najbardziej się sprawdzą, także nawet ten kolor tak nie za bardzo mi przeszkadza, mimo że ja raczej wybieram spodenki w stonowanych kolorach, no to tutaj nawet ten róż jest do zaakceptowania i wygląda całkiem fajnie. Myślę, że będzie bardzo fajnie wyglądał z opaloną skórą. Tutaj niby jeszcze jest top do zestawu, ale u mnie niestety go nie było. Dalej mamy takie białe, postrzępione spodenki i one były również w wersji jeansowej, jak i czarnej. Niby w porządku, ale jakoś tak w kroku coś mi się tutaj nie podobało. Nie wiem, czy były źle skrojone, czy może po prostu nie do mojej figury. Sam model całkiem w porządku, ale wydaje mi się, że w całym zestawieniu było kilka fajniejszych modeli, więc no te są takie mocno średnie, ale no jak wiadomo w Sinsayu też te ceny są jednak niższe niż w pozostałych sieciówkach, bo to jest chyba najdroższy model z całego zestawienia właśnie za 69 zł, więc jeśli chodzi o Sinsay, no to to będzie najdroższy model. Tutaj mamy jeansowe spodenki na gumce i one wypadały naprawdę na duże.
Powiem szczerze, że tak średnio mi się podobają, tak mi się kojarzą trochę z takimi spodniami do ogródka. Ogólnie były bardzo wygodne, jeśli szukacie jeansowych i wygodnych shortów, to może być propozycja dla Was, ale nie wiem, czy bym tutaj nie postawiła po prostu na rozmiar mniejszy, bo no jakoś tak wszędzie tego materiału jest tutaj za dużo. No i tak taka brzydka buła tworzy się z przodu, przez co nie wygląda to estetycznie. No więc raczej tego modelu bym nie wybrała, chyba że faktycznie gdzieś tam do latania wokół domu, no to wtedy tak. Dalej mamy taki klasyczny czarny model, też z taką jakby delikatnym plisem. Bardzo ładne, myślę, że do zestawienia do koszuli czy do jakiejś marynarki sprawdzą się w porządku, w przystępnej cenie. Jednak też nie wiem, jak tutaj z tym krojem, bo coś z przodu wygląda nie do końca tak, jak powinno, więc tutaj musicie sobie przymierzyć i zobaczyć, jak te spodnie będą leżały na Was, bo możliwe, że to jest kwestia po prostu figury. Dalej mamy również takie postrzępione shorty. Jak widzicie, one są nieco luźniejsze w nogawkach, przez co też fajnie optycznie tą nogę nam wyszczuplają. Bardzo fajnie do koszuli, myślę, że do t-shirtów też jak najbardziej się sprawdzą. Delikatnie luźniejsze, ale no ja, tak jak już wspomniałam, lubię luźne shorty i no tutaj zdecydowanie jestem na tak. Jak widzieliście, przymierzyłam rozmiar 44, bo ja też w Sinsayu jestem tak naprawdę na pograniczu 42-44 i tutaj też było w porządku. I ostatnie spodenki, takie bardziej eleganckie i one były chyba w 5 kolorach, jak nawet nie więcej, bo były jeszcze czarne, granatowe, różowe, białe. Myślę, że fajne, założycie je tak naprawdę do wszystkiego i sama bym przygarnęła kilka kolorów, żeby móc je w różny sposób wystylizować. Także tutaj jestem zdecydowanie na tak i ten model mogę Wam jak najbardziej polecić, bo wyglądał naprawdę bardzo fajnie i był w przystępnej cenie.
I jak Wam się podobał ten przegląd? Powiem Wam, <laughs> że trochę się tych shortów namierzyłam i jeśli miałabym Wam tak doradzić, że na przykład chcecie iść do jednej sieciówki i pomierzyć sobie kilka modeli, to chyba najbardziej bym celowała w H&M, bo tutaj tych modeli było zdecydowanie najwięcej. Było też dużo takich spodenek materiałowych, lnianych, wiskozowych i bardzo dużo shortów jeansowych. Ewentualnie RESERVED, bo tam też było tego naprawdę sporo. No i Sinsay trochę pozytywnie mnie zaskoczył, bo no trochę tych shortów było, takich, których jeszcze gdzieś tam 2 tygodnie temu w sklepie nie widziałam. I takich shortów powiedzmy bardziej eleganckich Też było dużo i były w naprawdę wielu kolorach. No i jak to Sinsay, te ceny nie przekraczały 50 zł, także jeśli szukacie takich tańszych shortów, to Sinsay. A jeśli właśnie czegoś takiego może troszkę bardziej porządnego, chociaż nie wiem, bo z tymi sieciówkami też różnie bywa, no to tutaj bym celowała w H&M, może ewentualnie w RESERVED. Kilka fajnych modeli było. Sama muszę sobie jeszcze na spokojnie przejrzeć to i zastanowić się, czy czegoś nie potrzebuję, bo jakieś jedne shorty by mi się przydały, także pewnie sobie jeszcze jakieś sprawię. Dajcie koniecznie znać, jakie sieciówki teraz sprawdzić, czy może jakieś konkretne właśnie elementy garderoby. Zapraszam oczywiście na Instagram, bo tam też czasami Was pytam w międzyczasie o coś i co nieco pokazuję. A my widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!